Ten festiwal będzie dosyć wyjątkowy, tak, dlatego że do tej pory my mieliśmy możliwość jakby spotkania się z jedną gwiazdą festiwalową. W tej chwili będą to trzy gwiazdy. Varius Manx obchodzi w tym roku 30-lecie, więc myślę, że to jest też dobry czas, żeby razem świętować, a też spoglądając i poszukując gwiazdy, szukamy przede wszystkim takich gwiazd, które z jednej strony trochę będą łączyć pokolenia, bo Varius Manx i Kasia Stankiewicz bez dwóch zdań jest właśnie takim zespołem, ale również też chcemy sięgnąć przede wszystkim po tych młodych artystów, którzy no, będą przede wszystkim docierać do młodego pokolenia. Myślę, że Gromi jest też świetnym DJ-em, świetnym muzykiem, świetnym twórcą muzycznym, jak i również Trips, który myślę, że on dosyć fajnie będzie wpływać na zabawę, która będzie się rozwijała. Ale też tutaj dodam, że sam Festiwal Ognia i Wody będzie też odbywał się w ramach trasy Radia Z, dlatego że będzie to wspólna właśnie impreza z Radiem Z. Będziemy mieli oczywiście osoby prowadzące.